Kurwa mać. Zostawcie łapę w górę, bo jak ja nie przypominam, to nie pamiętacie o tym w ogóle. Czemu o tym nie pamiętacie? Czemu? Why you forgot about that? Tell me that now, okay? <laughs> Jak masz na imię?
Martyna.
Martyna? Martyna może być moja dziewczyna, ale Martyna musi przed tym, kurwa, zrobić rozgrzewkę i trzy kółka wokół domu. To już będzie wtedy idealnie, bo ładne imię, fajne. <clears throat> Jest beautiful, ale Martyna, musisz rozgrzewkę robić, tak? To nic, że są siłownie zamknięte i tak dalej. Fitness. Martyna, ociągasz się.
Jak to? Trampolinę mam nawet w pokoju.
Słucham?
Nawet trampolinę mam w pokoju, tak.
Trampoliny masz w pokoju?
No proste, że tak.
Czyli jesteś wyskakana, tak? Możesz ćwiczyć skoki różne, to już jest plus. Możesz być wyskakana, możesz być takim kangurkiem kao, że tak powiem. To już możesz zapisać, to już jest plus u mnie, tak? Że wyskakana jesteś, zapiszę to, tak? Zapamiętam. Ale posłuchaj, no to nie jest wszystko, tak? To nie jest wszystko. Skakać dobrze można, ale widzisz, żeby do skakania jeszcze trzeba mieć, że tak powiem, kondycją, tak? Kondycję, wytrzymałość, także na tym jeszcze musisz popracować, że tak powiem, tak?
Postaram się.
Ile ty masz, poczekaj Martyna, ile ty masz lat?
15.
15, tak? No to dużo czasu przed tobą, ale Martyna, mam jeszcze do ciebie pytanie.
Tak.
Jak ty zdążyłaś tyle zjeść w ciągu 15 lat?
<laughs> Tak wyszło.
Jak tak wyszło? No to przecież trzeba nadmiernie cały czas spożywać posiłki, że tak powiem, nadkaloryczne, tak?
Dokładnie.
Na chuj tyle jesz, Martyna?
Lubię jedzenie.
A weź stań przodem na przykład, ja ci pokażę, jak wygląda sportowa, atletyczna sylwetka, okej? Proszę bardzo. Weź za mnie przykład. Czekaj. Ach. Dobra. Czekaj, o ja mam, o zobacz, na tyłeczek wyrobiłem, dobra, no to patrz, przypatrz się. I teraz mam nadzieję, że będziesz codziennie wyobrażała sobie przed snem obraz tego i pomyślisz, to dla Patryka, chcę być jak on, dla niego, okej? Zrobisz tak?
Tak, tak zrobię.
A wstaniesz teraz przodem?
Nie.
Czego nie?
Bo nie.
Ale Martyna, przyznaj się, kurwa, że WF-u w szkole nie miałaś, tak?
<laughs> Miałam.
Miałaś? Nie uczęszczałaś, kurwa, przyznaj się.
Uczęszczałam.
Uczęszczałaś?
Tak.
Miałaś jedynkę?
Nie, mam szóstkę z WF.
Słucham?
Mam szóstkę z WF.
Szóstkę?
Tak.
Nie, no to nauczycielem to musiał być twój stary chyba.
Nie.
Jak nie?
No nie.
Martyna, bo słuchaj, powiem ci tak, naprawdę. Jesteś okej, jesteś w porządku.
Ale słuchaj, powiem ci tak, widziałaś ostatnio trzęsienie ziemi na Chorwacji, że były?
Nie.
To słuchaj, powiem ci tak, na Chorwacji ostatnio były bardzo mocne trzęsienia ziemi. W skali 5 do mojego starego. Jeśli powiedzmy ty byś tutaj przebywała, to ja nie chcę trzęsienia ziemi mieć, żeby mi się dom zawalił, okej? Czy ty sobie taką sytuację wyobrażasz w ogóle? Czy ty chcesz, kurwa, zaważyć na zdrowie mojej całej rodziny?
<laughs> Nie.
Przepraszam bardzo, okej, więc mam nadzieję, że się rozumiemy, tak?
Rozumiem się.
A masz Instagrama?
Mam Instagrama.
Podaj, to zobaczymy tam, czy może tam staniesz przodem, tak?
<laughs> Dobra.
Widzę, że tutaj, o. Wygadana taka jesteś, cwana nie była, a wstać nie chcesz przodem. A czemu nie chcesz stać przodem, okej? Przyznaj się teraz, nie będę bił.
Nie chcę, żebyś widział mój bałagan w pokoju.
Słucham?
Nie chcę, żebyś widział mój bałagan w pokoju.
No to ja mam też bałagan, zobacz, najebany mam syfu, kurwa, tylko tak zrobiłem teraz na kamerze, żeby nie był czysto, a tam obok to kurwa tornado jakby przyszło. Trzeba stwarzać dobre pozory po prostu, tak? Ale dobra, Martyna, dobra, słuchaj, bo ty mówisz, że nie chcesz pokazywać bałaganu w pokoju, tak?
Tak.
Ale tego, jak wstaniesz, tego siłą rzeczy przecież nie pokażesz. Ja pierdolę, to o co to się martwisz? To wstań i bez tego. Mi się wydaje, że nic bym nie dostrzegł. Dobra, czekaj, Martyna. Ja pierdolę, Martyna, ale cię nie widać na Instagramie, no. Ty ze Świnoujścia jesteś?
Tak.
No pierdolę, tam takie warchlaczki chodzą jak ty? W Świnoujściu? Kurwa mać, to muszę się tam wybrać, tak? Ale będę musiał cię wypasać trochę, że tak powiem, Martynka. Jak świnka, tak, no jak na świnkę przystało, no bo kurczę, fajna jesteś, ale no musisz, że tak powiem, jeszcze pobiegać trochę, popracować, tak?
Tak będzie.
Dobra, Martyna, a czego ty tu szukasz w ogóle? Co, po co tu? Powiedz mi, czego tu szukasz, co?
Szczerze, to czekam, aż mi kolega odpisze i ja zrobię.
Co twój kolega zrobi?
Odpisze mi.
Odpisze?
No, będziemy grali.
Mhm, w co będziecie grali?
Lola.
W Lola?
Tak.
Jaką masz dywizję?
Słuchaj, ja jestem początkująca, gram co miesiąc, więc nie pytaj mnie.
To posłuchaj mnie, jebać twojego kolegę, weź mnie na nauczyciela, bo jestem lepszy. Przyznam ci szczerze, po prostu będę mówił bez bawełny. Jestem lepszy, mogę cię nauczyć grać w Lola, ale będzie wymiana. Ja cię uczę grać w Lola, a ty za to będziesz robiła codziennie rano 3 rundki wokół domu.
Dobra.
Umawiamy się, tak?
Dobra.
Dobra, weź mnie, zobacz na Instagramie, proszę mnie zaobserwować teraz, dziękuję. Ja się już to zrobiłem.
Martyna.
Dobra.
Okej, czekam.
A to się nie doczekasz chyba.
Czemu?
Bo jestem aktualnie na telefonie i nie mogę.
Mhm, czyli a nie masz jakiegoś laptopa? Ja tam słyszę, coś w tle leci, nie kłam.
No mam laptopa.
No właśnie, no jaki problem? Aha, tak, nie, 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 Martynka. Próbowałeś tu się przycwanić troszeczkę, mnie zrobić bambuko, że tak powiem, ale nie, nie na mnie. To odpalaj laptopa, Instagram i follow dla mnie.
Nie mogę iść po laptopa.
Czemu?
Bo bym musiała wstać.
To jak ty chciałeś trzy rundki wokół domu robić, kurwa, ale ty jesteś kłamca, wiesz? Ja pierdolę, ja myślałem, że my poważnie jesteśmy i tak dalej. A ty mnie ciągle kłamiesz, Martyna, myślałem, że jesteś w porządku, a ty jesteś kłamcą!
Przepraszam.
Daj buzi, to wybaczę.
Nie ma takiej opcji.
Czemu?
Nie zasłużyłeś.
Jak nie zasłużyłem? To ty mnie teraz, to ja teraz jestem w tej sytuacji na gorszej pozycji, bo teraz ja jestem wkurzony na ciebie, zły i to ja powinienem dostać buziaka na przeproszenie, że tak powiem, tak? O tak, o, mua! Czekam. I'm waiting, okay? Please give me a kiss. And I will be don't angry for you.
Nie no, nie ma takiej opcji.
A co stoi na przeszkodzie?
Teoretycznie nic.
No skoro nic nie stoi na przeszkodzie, to nad czym się zastanawiać? Ponoć jak dasz buziaka, to znajdziesz 100 zł jutro na ulicy.
Mam wystarczająco pieniędzy.
Mhm, no to zróbmy tak, że jak mnie teraz pocałuj, jak dasz buziaka teraz, jak dasz mi teraz buziaka, no to zróbmy tak, że no to po prostu zyskasz w moich oczach i będziesz miała taką plus jedyneczkę.
Mówisz?
Tak.
A będę musiała...
Na przykład będę miał motywację, żeby pomóc ci na przykład w tym lolu, ale tak fizycznie, nie? Że nie tak o przez internet, tylko na przykład in your house albo in my house, whatever.
No nie wiem.
Nie wiesz jeszcze, nie wiesz, no to jak to cię przekonać, Martynka? Myślę, że dałem ci już poszczególne argumenty, wiele. No, wystarczy, że spojrzeć na mnie, na moją ładną, słodką buźkę i na mój słodziutki uśmiech. I powinnaś się przekonać już, tak?
Wystarczy?
Kurwa, pięknie, ale cię namów... No, mam ten dar przekonywania, co, Martynka? No, ale dobrze. Mua! Oddajcie buziaczka, ale mam nadzieję, że odwdzięczysz mi się tak kiedyś już na żywo, jak już tam do Świnoujścia przyjadę, co?
Może kiedyś.
Może kiedyś. Dobra, Martynka, słuchaj, weź mnie zaobserwuj na tym Instagramie, jak już dałaś mi buziaczka, to rozumiem, że zaobserwować mnie powinnaś teraz.
Później z chęcią zaobserwuję.
Później, okej. No nie wiem, no ale później to skąd ja mam wiedzieć, czy na przykład później nie znikniesz tak w czeluściach internetu, kurwa, i mi nie uciekniesz nagle, co? A widzę, że ty tak na skróty, na obejścia wszystko robisz, o, tu to knujesz i tak dalej. Taki z ciebie doktor Dundersz jest trochę, taka knująca Martynka troszeczkę, ale spokojnie, ja to wszystko wiem. Więc nie wiem, czy mi nie uciekniesz, nie znikniesz mi nagle, tak? Ale ja, dobra, nieważne, ja ciebie dogonię, okej? Ja ciebie dogonię. Dogonię cię, kurwa, także nie uciekaj, bo ja cię dogonię!
Dobra.
A zresztą i tak pewnie nie będziesz szybko biegała. <laughs> Dobra, kurwa, to nie będzie trudne zadanie. Przepraszam, Martynka. No, żartowałem. Dobra, Martynka. Mam nadzieję, że mnie na Instagramie zaobserwujesz, a ja lecę, baba. Yo. <laughs> Ja pierdolę, siema. To spierdalaj, kurwa, koniu jebany. Stara do pokoju wleciała, siema.
Hej.
Co robisz? Czego loki kręcisz?
Nie wiem.
Ponoć jak dziewczyna kręci lokiem, to na widok chłopaka to jej się podoba.
To mam przestać?
No nie wiem, no wiesz, mi to nie przeszkadza. Tylko już od razu tak pokazuję, że się zakochałaś we mnie, ale ty masz czekaj. O kurwa, ty masz 13 lat przecież za 12.
Mam przestać.
Więc piszę kartę DM, c'est la vie, ja łapię tę chwilę, ej, c'est la vie, c'est la vie, a, tu, pu, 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 DJ Master, kurwa, jestem beatboxerem i teraz lecę tu, zagram ci, kurwa, na twojej piździe. O, o, o! Dobra, kurwa, ona miała ze 12 lat albo 13.